Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Ale zanim przegląd, to chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować, ponieważ wbiliście wczoraj 18 tysięcy subskrypcji. Kochani, to jest niesamowite, ile Was już tutaj jest, bardzo się z tego cieszę. Dziękuję też Wam za wszystkie komentarze, łapki w górę. Dzięki temu te filmiki trafiają do większej ilości osób, za co bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Kochani, mam nadzieję, że przybędzie Was tu jeszcze więcej i do Wielkanocy uda nam się dobić do 20 tysięcy. A dzisiaj w ramach takiego podziękowania, oprócz tych dwóch filmików, które są już na kanale, wpadną jeszcze dwa przeglądy i jeden to będzie nowa wielkanocna kolekcja. A teraz zapraszam już na przegląd i zaczynamy sobie od nowej figurki w kształcie kobiety. Jest taka dosyć spora. Bardzo mi się podoba to, jak ta kobieta sobie siedzi. Świetnie to wygląda i kosztuje ona 20 zł. Mamy też kolejną sztuczną roślinkę i ona jest w doniczce w kształcie bioderek kobiety, kosztuje 15 zł. U góry znalazłam kolejną figurkę, tym razem mamy ją w kształcie dłoni. Do wyboru mamy w kolorze złotym albo białym. Kosztuje 12 zł i może być też stojakiem na biżuterię, bo na przykład na te palce możemy odkładać kolczyki albo pierścionki. Kochani, w PEPCO pojawiły się nowe lampy i są to takie typowe lampy na stolik nocny. Są troszeczkę większe od tych, które mieliśmy do tej pory i one nie mają żadnego wzorku, tylko są gładkie. Kosztują 25 zł. Do wyboru mamy w kolorze kremowym, białym oraz szarym. A teraz, kochani, mam dla Was dwie perełki na zasłonach i pierwsza idealna na wiosnę. Kosztuje 80 zł, mamy tutaj dwie sztuki, czyli wychodzi za zasłonę 40 zł, ale bardzo mi się podoba ten nadruk, ponieważ mamy tutaj takie gałązki z liśćmi. Świetnie to wygląda. Mamy ją w kolorze szarym i jak widzicie, ona nie jest, no jest troszeczkę przezroczysta, ale nie tak bardzo jak niektóre. No bardzo mi się podoba i powiem Wam szczerze, że chyba sobie po nią wrócę. Aha, no i jeszcze rozmiar. Mamy tutaj 140 na 260.
Druga zasłona, też mamy tutaj dwie sztuki w cenie 90 zł, czyli wychodzi za jedną 45 zł. Jest w kolorze takim szaro-różowym i ma poprzyczepiane takie falbanki. Rozmiar mamy tutaj 135 na 260 i jak widzicie, ona już jest wykonana z takiego cieńszego materiału i jest bardziej prześwitująca. Znalazłam też nowe podkładki, które są białe, dosyć grube i twarde. Fajny wzorek, kosztują 12 zł za sztukę. A teraz, kochani, się zakochałam. To jest jedna z ładniejszych osłonek, jakie dotąd mieliśmy w PEPCO. Jest w kształcie takiej roślinki, bo popatrzcie, ten wzorek to są liście. No świetnie wygląda, kosztuje 20 zł, nie jest za duża. Bardzo mi się też podoba, że ona jest taka troszeczkę okrągła i ten jasno-zielony kolor jest po prostu prześliczny. I powiem Wam szczerze, że jak teraz sobie na nią patrzę, to chyba sobie po nią wrócę. W ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam tą świeczkę w puszce. Ona kosztuje 20 zł i zastanawiałam się, dlaczego ja jej nie wyciągłam. Przecież te puszki nie są zaklejone, więc naprawiam swój błąd. I świeczka jest w szkle. Mamy tutaj nadruk tych kwiatuszków. Zapach bardzo słodki, bo mamy tutaj pudrowe dropsy i nie mamy tutaj zwykłego knota, tylko jest drewienko. Gdy pokazywałam Wam walentynkową kolekcję, to w niej mieliśmy różowe talerze. Do wyboru były duże i głębokie. Teraz do tych talerzy dojechały jeszcze deserowe i miseczki i mamy naprawdę bardzo ładny komplet, więc w ramach przypomnienia wszystkie wyciągłam. Zrobiłam sobie tutaj takie miejsce na półeczce. I tak, w tym komplecie mamy głęboki talerz w cenie 10 zł. Mamy też duży, płytki talerz w cenie 8 zł. Tutaj nowością teraz do tego kompletu dojechały miseczki, które kosztują 6 zł. Oraz mały płytki talerz, który również kosztuje 6 zł. Tak się złożyło, że te talerze wyłożyłam sobie pod kubeczkami, więc pomyślałam, że sprawdzimy sobie, które kubeczki do tych talerzy pasują. No i oczywiście, no pierwszy i od razu strzał w dziesiątkę. Mamy tutaj ten kubeczek w kształcie filiżanki, który jest różowy, a w środku biały i on kosztuje 8 zł. Te kubeczki też ładnie wyglądają. Ja już Wam je kiedyś pokazywałam. One mają takie złote ozdoby i kosztują 15 zł.
Te malutkie też myślałam, że będą pasować, ale są troszeczkę za jasne i one kosztują 4 zł. Ten komplet talerzy mamy też w zielonym kolorze i tak samo jak te różowe, do wyboru mamy głębokie, dwa płytkie i miseczkę. Głęboki również kosztuje 10 zł, płytki duży kosztuje 8 zł, a miseczka i mały talerzyk kosztują 6 zł. Przy czym ta miseczka ma taki jakiś dziwny odcień, taki troszeczkę wypłowiały i nie za bardzo ona mi pasuje do tych talerzy. Nawet sprawdziłam, czy przypadkiem tą, którą nie wzięłam, była taka troszeczkę niedomalowana, ale miałam jeszcze 4 zielone i wszystkie miały ten sam odcień, więc nie wiem, czy do mnie do PEPCO po prostu dojechała jakaś taka uszkodzona seria. No ale cały zestaw bardzo ładnie wygląda i też dobierzmy sobie do niego kubeczki. I kochani, pierwszy kubeczek i też strzał w dziesiątkę. Tutaj mamy ten kubeczek, który jest taki trzykolorowy, ale ten zielony idealnie pasuje do tych talerzy. On kosztuje 15 zł i z tego co pamiętam był jeszcze różowy, więc ten różowy też idealnie będzie pasował do tych talerzy, ale u mnie się on sprzedał. Ten w paseczki też myślałam, że będzie pasował, ale jest troszeczkę za ciemny. Kosztuje on 6 zł. No i ten najmniejszy, no to niestety już w ogóle nie pasuje, bo jest bardzo ciemny w porównaniu do tych talerzy i on kosztuje 4 zł. Już chciałam odkładać te zielone talerze, ale zobaczyłam jeszcze tą filiżankę. Ona jest cała biała i mamy tutaj nadruk takich zielonych kwiatów polnych. No może tak ona nie za bardzo pasuje do tych talerzy, ale jakbyście wymieszali te zielone talerze z białymi, to wtedy byłby to naprawdę ładny komplet. A na koniec mam dla Was kolejną perełkę z wiosennej kolekcji i tym razem pojawił się zestaw dwóch szklanek. Kosztują 15 zł i w kamerze trochę słabo to widać, ale one są takie troszeczkę fioletowe i do tego mają nadruk tych stokrotek. No wyglądają prześlicznie. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za wbicie tych 18 tysięcy. A teraz biorę się za montowanie kolejnych dwóch przeglądów, które wrzucę już koło godziny 12. A teraz życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia jeszcze dzisiaj.